Co robić w Trójmieście? Na przykładzie tego, jak ja spędziłam ostatnią niedzielę. Zaczynam porannym spacerem po plaży. Jeżeli przyjdziecie do Trójmiasta, na pewno pójdziecie na taki spacer. Później Beach Bar N O trzydzieści trzy. Ale uwaga, beach bary to nie tylko drinki z palemką, bo ja tutaj przyszłam na poranny trening z workami bułgarskimi. Bardzo polecam śledzić program chociażby N O trzydzieści trzy właśnie, bo dostępne są tutaj różnego rodzaju aktywności. Może na przykład wolicie jogę, proszę bardzo, również jest dostępna, a taki trening na plaży to zupełnie inne wrażenia. Po treningu przemieszczam się w kierunku wejścia na plażę numer czterdzieści dwa, bo tutaj znajduje się przestrzeń Limitless, gdzie w niedzielę miało miejsce wydarzenie Coffee and Beats. W ramach tego wydarzenia dostępny był stretching, był D J, była muzyka, była kawa, było śniadanie. Można było skorzystać z sauny, popływać na supach albo skorzystać z beczki z lodem. Ja akurat tego dnia z takiej kąpieli nie korzystałam. Tutaj możecie zobaczyć moje wideo z takiej kąpieli sprzed dwóch czy trzech tygodni. To dla niektórych może wyglądać przerażająco, ale wierzcie mi, że to jest do zrobienia i to jest taki zastrzyk endorfin. Saunę i beczkę z lodem polecam łączyć z morsowaniem, choć to opcja bardziej na zimę, to maj i czerwiec nie były najcieplejsze i Bałtyk nadal jest chłodny. Bardzo polecam przestrzeń Limitless. Możecie tutaj przyjść sami, możecie skorzystać ze zorganizowanych eventów. Później było już trochę spokojniej. Tutaj kawa w Labie. Laba to połączenie kawiarni i kwiaciarni na terenie garnizonu. Bardzo Wam polecam garnizon, jeżeli zastanawiacie się, gdzie zjeść w Gdańsku, bo w jednym miejscu macie bardzo wiele restauracji. Ja tego dnia jadłam w Masnej. Po obiedzie zmiana outfitu, teraz będzie bardziej elegancko i zmierzamy w kierunku Śródmieścia Gdańska. Celem na ten dzień jest scena teatralna przy Domu Technika. Było trochę sportu, była muzyka, no to teraz będzie kultura. Tego dnia grana jest sztuka Gra z panem Adamem Woronowiczem i Julią Wieniawą. Później spacer po Gdańsku. Polecam po prostu zgubić się w uliczkach głównego miasta. A jak zgłodniejecie w tych okolicach, to bardzo polecam lokal Masło Maślane w budynku tak zwanego Kota. To lokal z polską kuchnią, ale uwaga, z twistem, z bardzo dużym twistem. Polska kuchnia naprawdę może Was jeszcze zaskoczyć. No i taka to była niedziela, a później było tak.